Start trzydzieści, pięć lewy długi zacisk do pięć prawy długi, trzydzieści sześć lewy. Powodzenia! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięć lewy długi zacisk do pięć prawy długi trzydzieści. sześć lewy. pięćdziesiąt przez wyboje i hopy powoli, dwa prawy zacisk. Otwiera sześć długi zacisk cztery do sześć lewy. pięćdziesiąt ostrożnie prawą do jeden lewy zacisk wąsko. trzy prawy nie tnij trzydzieści. pięć prawy do sześć lewy przez wybój trzydzieści. cztery prawy długi zacisk sześćdziesiąt ukryty trzy lewy. Do trzy prawy długi otwiera lekko tnij przez szczyt do ukryty otwarty nawrót lewy otwiera sześć długi. sto przez wyboje. sześć prawy do sześć lewy siedemdziesiąt przez mocne wyboje. pięć lewy przez wybój otwiera powoli trzydzieści jeden prawy zacisk. pięćdziesiąt ukryty dwa lewy zacisk otwiera trzydzieści. trzy prawy zacisk trzydzieści. dwa prawy zacisk nie tnij pięćdziesiąt przez wybój dwa lewy zacisk. Do sześć prawy czterdzieści jeden lewy wąski. Do pięć prawy przez wybój, do sześć lewy przez szczyt, do ukryty jeden prawy. Otwiera trzydzieści, ostrożnie lewą, do sześć prawy wąski, sześć lewy. trzydzieści cztery lewy. Powoli trzydzieści, ukryty nawrót lewy. pięćdziesiąt sześć prawy przez wyboje. Do sześć lewy trzydzieści, ukryty otwarty, nawrót prawy. Do jeden lewy długi trzydzieści. pięć prawy długi do pięć lewy, nie tnij, sześć prawy. trzydzieści wybój, szczyt. trzy prawy długi otwiera do sześć, ukryty jeden lewy zacisk.
Do cztery prawy. cztery lewy wąski trzydzieści, ukryty otwarty, nawrót lewy. Do ukryty otwarty, nawrót prawy, do skręt cztery lewy, do ukryty otwarty, nawrót lewy. Do nawrót prawy lewą przez trzydzieści dwa prawy. Do jeden lewy, lekko tnij, otwiera trzydzieści trzy prawy. cztery lewy, nie tnij, do ukryty jeden prawy, długi, otwiera sześć, lekko tnij. czterdzieści jeden lewy, do trzy prawy. Do sześć lewy trzydzieści. cztery prawy, do wąski nawrót lewy. Do cztery prawy pięćdziesiąt. sześć prawy otwiera siedemdziesiąt przez wybój. pięć prawy pięćdziesiąt, dwa lewy. Do trzy prawy otwiera przez szczyt trzydzieści. pięć prawy długi przez wybój, zacisk przez szczyt, przez metę, dohamuj. Dobra robota. Mamy szansę wygrać ten etap.